Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj środa, więc dzisiaj odpowiadamy na Wasze pytania. Dzisiaj napisał do mnie, znaczy już jakiś czas temu, napisał do mnie Grzegorz. Cześć Michał, klient nie zapłacił za wykonaną usługę, czy masz patent na takich delikwentów? Oczywiście, że mam. Zapraszam do oglądania. Myślę, że każda osoba, która prowadzi jakąkolwiek działalność, jakieś usługi, bądź coś dorabia, wcześniej czy później albo się już spotkała, albo spotka się z sytuacją, gdy ktoś nie będzie chciał zapłacić, jeśli, że klient nie będzie chciał zapłacić za towar, za usługę. I z moich obserwacji i też troszeczkę na swoim przykładzie widzę, że w większości winni za to są wykonawcy. I już rozwijam ten temat. I oczywiście w tym odcinku chcę w ogóle pominąć sytuację, że podjęliście się jakiegoś zadania, nie wykonaliście go zgodnie z umową, bądź wykonaliście go źle, niedbale i klient na końcu Wam nie chce zapłacić. Nie chcę nikogo tutaj obwiniać, no ale tak już jest, no trudno, no uderzcie się w pierś, jak coś źle zrobiliście, albo to po prostu poprawcie, nie mówcie, że robota jest zrobiona, tylko starajcie się zrobić coś, co robicie jak najlepiej, tak żeby klient naprawdę nie miał się do czego doczepić i żeby po prostu musiał zapłacić, żebyście wy mieli świadomość tego, że wszystko, co mieliście zrobić, zrobiliście na takim poziomie, że naprawdę nie ma się co do czego doczepić. I tutaj mm, jeszcze, jak już jestem przy tym temacie, pamiętajcie, że najczęściej osoby, dla których wykonujecie jakieś usługi, nie znają się na tym albo znają się tylko tak troszeczkę pobieżnie, a to wy jesteście specjalistami. Starajcie się wykonywać swoją pracę tak, nie żeby się klientowi podobało, czy żonie klienta, tylko żeby się wam to wam, żeby to się wam podobało. Jeśli wy będziecie zadowoleni ze swojej pracy, a zakładając, że wy jesteście specjalistami, to jest duża szansa, że klient no już nic nie będzie miał do, do, do powiedzenia i, i najczęściej odbierze, aczkolwiek zawsze znajdują się jakieś, można znaleźć jakieś tam niuanse, które należy poprawić. Nie obrażajcie się, po prostu to poprawcie i klient na pewno bardzo chętnie Wam zapłaci. Mało tego, jeśli wy zrobicie swoją pracę najlepiej jak potraficie, a klient i tak wam coś tam wynajdzie, ale wy to z uśmiechem twarzy, na twarzy poprawicie, zrobicie, klient będzie zadowolony, jest duża szansa, że będzie was polecał dalej, ale dzisiaj w ogóle tym się nie zajmujemy, tą częścią, czyli waszą fuszerką, tylko co jeśli wy uważacie, że zrobiliście wszystko ok, a klient nie chce zapłacić. I tutaj zacznijmy od samego po- początku, jakie mogą być tego powody. Pierwsza sprawa, dobór klienta. Zawsze się mówi o doborze wykonawcy, a w tym momencie możemy powiedzieć o doborze klienta. Czyli, bo są ogólnie dwie strony. Jest klient i wykonawca. Wy jesteście wykonawcą, klient się na was decyduje, ale wy jesteście wykonawcą i wy też musicie się zdecydować na klienta. Obserwujcie sytuację. Pierwszy raz się spotykacie albo nawet rozmawiacie przez telefon. Czasem już można w jakiś sposób wyczuć człowieka, z kim rozmawiacie, jaki jest, jak się zachowuje, co mówi. Tak samo podczas rozmowy już na miejscu wykonania, w zależności oczywiście co robicie, bo możliwe, że wykonujecie takie rzeczy, że nie musicie się nie musicie się spotykać z klientem na inwestycji, no ale zakładajmy, że tak jest. Też podajcie sobie ręce i zobaczycie, jak ta druga osoba się zachowuje. Jeśli wszystko wydaje się ok, możemy przejść dalej. Jeśli na tym etapie już coś w danym człowieku Wam nie pasuje, jest duża szansa, znaczy może nie duża, ale istnieje szansa, że się nie dogadacie. A jeśli się nie dogadacie, to oczywiście w późniejszym czasie generuje dodatkowy stres dla wykonawcy i wydaje mi się, że lepiej już na tym etapie e, powiedzieć stop i po prostu jeszcze na tym etapie się rozejść. Nikt się na pewno nie obrazi, a nawet jak się obrazi, no to po prostu trudno, ale zarówno wy, jak i wasz klient nic nie, nic nie tracicie, a tylko i wyłącznie możecie zyskać, bo e, źle się współpracuje z ludźmi, z którymi się nie, dogod- nie dogadujemy. Musimy się dogadywać z klientem już od samego początku i tak jak mówię, jeśli widzicie, że coś jest nie tak, najczęściej lepiej w takich sytuacjach od razu odpuścić. I tak jak powiedziałem może na samym początku, że e, ja uważam, że wina za to, że klient nie zapłaci, jest w większości po, winie, e, po stronie wykonawcy. I e, nie to, że wykonawca jest zawsze winny, bo zawsze coś zepsuł i, i nie dostanie tych pieniędzy, tylko ja uważam właśnie taką sytuację, jeśli przychodzicie do kogoś i kogoś obserwujecie i widzicie, że coś jest z tym gościem nie tak, a i tak się decydujecie, no to no sami się piszecie na to, że może dojść do takiej sytuacji, że klient nie będzie Wam później chciał e, zapłacić, więc ja uważam, że to jest Wasza pierwsza wina, e, dlaczego klient później Wam nie zapłaci. Po prostu na siłę decydujecie się, żeby, żeby u niego robić dane zlecenie. No chyba że jesteście na, na, na skraju brzytwy i musicie to, to zrobić, bo na przykład nie starczy Wam już na chleb. Ale wydaje mi się, że dzisiaj są takie czasy, że nie ma w większości takich problemów, ale oczywiście różnie może być. Wtedy trzeba Starać się wykonać po prostu zadanie tip-top, żeby naprawdę nie można było się do czego doczepić. I to jest pierwszy punkt. Drugi punkt, jak już się dogadaliście, i nieważne, czy to jest wasz sąsiad, czy to jest rodzina, czy to jest osoba zupełnie obca, jak już fajnie wam się gada, macie ten zakres. I teraz pytanie, czy zrobiliście dobrą ofertę, jeśli klient ją klepnął, czy podpisaliście umowę. Umowa to jest rzecz święta. Bez umowy w ogóle nie rozpoczynam żadnego zlecenia. Pamiętajcie, że bardzo często jest tak, że dogadujemy się dzisiaj, a zlecenie jest za pół roku. Jeśli to nie będzie sformalizowane, nie będzie to na piśmie podpisane przez jedną stronę, przez drugą stronę, kto za pół roku będzie pamiętał, czy ta, czy ta podłoga, czy ten stół miał być w kolorze naturalnym, czy miał być bejcowany. No nikt tego nie pamięta, bo minęło bardzo dużo czasu. To wszystko musi być zapisane na kartce i to jest kolejny wasz problem, że nie chcecie spisywać umów, nie podpisujecie umów, wszystko jest na gębę albo gdzieś na kartce, albo na telefonie zapisane, jak to miało być, jaka miała być tam niby cena, ale wy tego nie pamiętacie. Wam się wydaje, że było pięć tysięcy, a klient wam powie, jak to pięć tysięcy? Umawialiśmy się na trzy tysiące. I teraz kto ma rację? No nikt nie ma racji, bo gdyby to było podpisane, no to by w ogóle nie było dyskusji. To wszystko jest, powinno być opisane na kartce. Jeśli nie chcecie już sporządzać, sporządzać tej umowy, to jest błąd, ale okej, niech już nie spisujcie tej umowy, ale spiszcie choćby nawet, nie wiem, drogą es em esową, żeby to było, kolokwialnie mówiąc, na papierze, tak? Nie mówię koniecznie na papierze, niech to będzie właśnie w es em esie, niech to będzie na mailu, ale niech to będzie widoczna informacja, tak? Że w każdym momencie możecie wydrukować taką kartkę i pokazać, na coś takiego się umawialiście. Jeśli wy jako wykonawca nie sporządzacie umów, no to to jest wasz kolejny błąd i wy jesteście winni tego, że klient na koniec nie chce wam zapłacić na tyle, na ile się umawiacie. No dobra, już spisaliście tą umowę, yy, trzymacie tam zakres napisany na mailu i już tam dochodzi powiedzmy do zlecenia, zaczynacie coś działać, ale okazuje się, że ani wy nie jesteście winni, ani wasz klient, bo nie dało się na tym etapie, kiedy sporządzaliście wycenę, yy, przewidzieć niektórych prac. Doszły nie, do, dodatkowe prace, yy, które były nieprzewidziane, nie były wliczone w wycenę, a trzeba je wykonać, musicie je wykonać, więc je po prostu wykonujecie. A na koniec wam klient mówi, no to tutaj na umowie mamy napisane pięć tysięcy, bardzo dziękuję za wykonaną pracę, tu się należy pięć tysięcy złotych. A wy mówicie w tym momencie, no dobra, ale była jeszcze ta praca i ta praca i ta praca i ktoś mi musi za to zapłacić, prawda? Przecież to było wykonane. A gdzie to jest zapisane?
I koniec. Możecie, trudno, nogą się przeżegnać i idziecie do domu ze spuszczoną głową. Gdzie był aneks? Każda dodatkowa praca, jeśli musi być wykonana, jeśli e, wiąże się ona z jakimiś e, relatywnymi, e, policzalnymi kosztami, prawda? Musicie ponieść ceny materiału, musicie poświęcić czas, czy to dniówki, czy to dojazd, czy kupić jakiś dodatkowy materiał. Wszystko musi być zapisane w jakimś aneksie, w jakimś dodatku. Najlepiej, żeby klient napisał tak, zgadzam się na dodatkowe prace. Najlepiej, żebyście podali cenę, ile to będzie kosztowało, albo jakieś widełki cenowe, żeby to można w jakiś było sposób e, e, oszacować. Dobrą metodą jest również robienie e, zdjęć, po prostu zdjęć, żebyście, albo nawet czasem jest tak, że przecież klient nie siedzi nad wami, nad głową, tylko jest załóżmy w pracy, a wy nagle musicie coś zrobić. Zróbcie zdjęcie, wyślijcie mu zdjęcie. Nie wiem, panie, panie Edku, panie Tomaszu, tutaj jeszcze trzeba zrobić to i to i to, to będzie kosztowało tyle. I czekacie, aż klient powie, ok, robimy. Jeśli macie taki sygnał, to znaczy, że klient sobie zdaje sprawę, że muszą być wykonane dodatkowe prace, one kosztują tyle, a tyle, no nie ma siły, później musi wam za to zapłacić. Ale też zdaję sobie sprawę, że nawet wśród moich znajomych jest wiele osób, może które nie pracują charytatywnie, ale wierzą w uczciwość ludzką i mówią spoko, na koniec klient to wyrówna, a na końcu się właśnie okazuje, że klient tego nie wyrówna, bo gdyby był uświadomiony, to na przykład mógłby podjąć decyzję, a może sobie sam to zrobię w późniejszym terminie, o, albo to jest za drogie, w ogóle tego nie będziemy robić, trudno, nie będzie, to nie będzie. A jeśli wy klienta stawiacie już przed faktem dokonanym, że coś było wykonane i na przykład to jest jeszcze jakaś, jakaś droga praca, no to ja się nie dziwię, że on może być w jakiś sposób na was zły, że to jest, że to zostało zrobione, on nie został poinformowany o tym, ile to kosztowało. To tak jakbyście, no nie wiem, poszli do serwisu samochodowego i na wymianę klocków, tak? I wiecie, że te klocki załóżmy będą kosztowały trzysta pięćset złotych, no nieważne, mniej więcej tyle. A mechanik mówi, nie zadzwoni do was, nie powie wam, że jeszcze nadają się tutaj przewody hamulcowe do wymiany i tarcze hamulcowe. Wy przychodzicie i macie rzeczywiście wszystko zrobione, ale naprawa nie kosztuje pięćset złotych, tylko cztery i pół tysiąca, a wy nawet nie jesteście gotowi z tą kasą. No i, i, i no to jest takie trochę nie za bardzo. Jeśli klient jest uświadomiony o dodatkowych pracach, ile one będą kosztowały, sam może zdecydować, czy chce, żeby one były wykonane, czy nie chce ich wykonywać, albo zleci to wykonanie komuś innemu. To nie jest powiedziane, że wy to musicie robić, więc w dobrym tonie jest informować klienta o dodatkowych pracach i cenie, i jak, ile to będzie kosztowało. Możemy przejść do kolejnego punktu. Załóżmy, że wykonaliście jakąś pracę, niech to będzie stół, prawda? I już się nawet rozliczyliście, rozstajecie się, jest ok, a za pół roku klient dzwoni i mówi, no coś się stało strasznego, bo gdzieś tam coś się załóżmy pokrzywiło, coś się rozkleiło, dlaczego tak jest? No i oczywiście przydałoby się, znaczy należy zobaczyć, co, jaki był tego powód, co się stało. I tutaj można to podzielić na dwie winy. Albo winę wykonawcy, że jest coś źle zrobione, albo wina klienta, bo źle korzystał z tego czegoś, choćby nawet z tego stołu. Zrobiliście stół dębowy, a on był na tarasie, tak? I, i go pokrzywiło. No zdarza się. Ale pytanie, czy klient był o tym uświadomiony, że on nie może tego robić? Popatrzcie się, no. Instrukcja do klimatyzacji w czterdziestu językach, wszystko jest opisane, co robić, co nie robić. Czy instruujecie swoich klientów, jak korzystać z waszych wytworów, czy to są stoły, czy to są schody? Nie zakładajcie, że klient ma taką wiedzę jak wy. Wy zdajecie sobie sprawę, że musi być odpowiednia temperatura, odpowiednia wilgotność, choćby nawet jakiś przewiew i tak dalej. No różne mogą być parametry, ale należy uświadomić też klienta, jak dany mebel powinien być wykorzystywany, do czego może służyć, w jakich okolicznościach, w jakich warunkach, tak żeby on służył długo i nie zniszczył się po długim czasie. Uważam, że jeśli klient jest uświadomiony, ale i tak na własne ryzyko na przykład grzeje ogrzewaniem podłogowym bardzo gorąco, bo lubi temperaturę, albo korzysta z klimy na full, ona cały czas na zewnątrz jest trzydzieści stopni, a w środku jest szesnaście, bo on robi, lubi chłód. Nikt nikomu tego nie zabrania. Jak ktoś chce, proszę bardzo, ale uważam, że jeśli klient jest uświadomiony, że to może mieć zły wpływ na meble, na schody, na wszystko, co jest z drewna zrobione, no to nie może rościć praw do jakiejś reklamacji. Ale jeśli klient o tym nie został poinformowany, czy to ustnie, czy to pisemnie, najlepiej oczywiście pisemnie, no to yy, uważam, że yy, no będziecie się bardzo długo kłócić, czyja to jest wina. No i prawdopodobnie skończy się na tym, że, że to będzie po prostu wasza wina, że nie uświadomiliście klienta, że może tak korzystać. Zobaczcie, jak nawet jest na kubkach napisanych z, z McDonalda. Uważajcie, bo on jest gorący. No i wydawałoby się, że to jest oczywiste, ale lepiej napisać taką informację, bo w ten sposób można ukrócić różnego rodzaju pozwy związane z tym, że ktoś się oparzy. I tutaj dokładnie jest bardzo podobna sytuacja. Należy o tym pamiętać, żeby klient od początku do końca był uświadomiony i mo- możliwe, że to jest już troszeczkę inny temat, bo tutaj zahaczamy o jakieś tam sprawy reklamacyjne, Ale czasem się też zdarza, że jakieś wady już się pojawiają jeszcze w momencie, kiedy cała robota nie jest skończona i klient się pyta, a dlaczego tak się stało? A wy wtedy mówicie, ano dlatego, że tutaj, prawda, ja mówiłem, że ma być wentylowane, ma być stała temperatura i niewysoka, a wy nie dość, że tutaj były zamknięte okna, woda się lała po oknach, była to niewywentylowane, no trudno, no to nie jest moja wina, to jest ewidentnie wina klienta i w tym, w tym, w tym momencie no, można w jakiś sposób walczyć. Jeśli wy klienta o tym nie poinformujecie, bardzo mi przykro. Kolejna sprawa, dlaczego klient może próbować nie chcieć Wam zapłacić za Waszą usługę. A czy wystawiliście fakturę na tą usługę? No właśnie. I tutaj jeszcze za chwileczkę oczywiście wrócę do sprawy faktur, ale jeszcze cofniemy się do samych umów. Ja jestem jakoś tak nauczony i myślę, że to jest dobry system, że zawsze na umowie piszę cenę netto i wyraźnie piszę, że cena jest netto. Przedsiębiorcy oczywiście to zrozumią. W momencie, jeśli wykonujecie jakieś, jakieś usługi dla przedsiębiorców, to to jest normalne. Cena jest ceną netto, do tego należy doliczyć podatek. Najczęściej to jest podatek V A T dwadzieścia trzy procent. Ale jeśli chodzi o różnego rodzaju przedmioty, meble, wykończenia, które robicie dla klientów indywidualnych, no to tutaj ten podatek V A T może być w różnych okolicznościach różny. Dlatego ja uważam, że lepiej napisać jakąś cenę netto i później ewentualnie się zastanawiać, jaki V A T naliczyć, niż po prostu, i to jest moim zdaniem błąd, że ktoś pisze jakąś cenę, załóżmy dziesięć tysięcy złotych, umawiamy się na dziesięć tysięcy złotych. I później dochodzi do, do sytuacji, że chcecie wystawić fakturę i piszecie tam dziesięć tysięcy netto plus V A T, a klient wam mówi, no ale dlaczego tak? Przecież na umowie jest napisane dziesięć tysięcy. No to on chce cenę brutto dziesięć tysięcy, a nie netto dziesięć tysięcy. Jeśli zaraz na umowie, albo nawet wcześniej, prawda, podczas spisywania, yy, spisywania jakiejś oferty jest wyraźnie napisane, że cena jest ceną netto, to wtedy klient powinien być świadomy, jaki V A T powinien sobie doliczyć, a jeśli nie jest świadomy, powinien Was zapytać, wy wtedy powinniście mu udzielić informacji, jaki V A T należy się za taką usługę i to już jest proste, po prostu do ceny dodać podatek V A T i macie naprawdę olbrzymi stres z głowy, bo też nieraz właśnie słyszałem taką sytuację, że o Boże, klient chce jeszcze, żebym wystawił fakturę, a to była po prostu cena, jeszcze do tego V A T, to ja w ogóle nic na tym nie zarobię. I czyja to jest wina? I to jest znowu wina wykonawcy, że nie napisał, że dana cena jest ceną netto, albo oczywiście może być też, że on już doliczył ten V A T i napisał, że to jest cena brutto. Jeśli to jest cena brutto, napisz, że to jest cena brutto, jeśli to jest cena netto, napisz, że to jest cena netto. I tutaj dochodzimy już Do faktur, czyli Wy macie wszystkie dokumenty, macie sporządzone, sporządzoną ofertę, wysłaną umowę na maila, klient Wam podpisał tą umowę. Wy prawdopodobnie, nie, nie zawsze tak jest, w zależności co robicie, ale bardzo często macie jakąś, e, e, jak, macie jakieś zdjęcia jeszcze przedwykonawcze, w momencie, kiedy na przykład robiliście, robiliście ofertę e, dla klienta. Ja robię sobie na przykład takie zdjęcia, bo one, e, robię dość dużo wycen i czasem już nie pamiętam, jaki jest układ, a jak mam zdjęcie, to po prostu łatwo mogę dojść do tego, jak dana inwestycja wygląda, więc mam te zdjęcia. Więc macie zdjęcia, później zaczynacie, macie pełny zakres to, co macie zrobić. Wykonujecie to, zakładając, że zrobiliście to wszystko tak, jak mieliście zrobić. Możecie również sobie zrobić dokumentację zdjęciową. Na końcu, po całym zleceniu, wystawiacie fakturę za to zlecenie i cena, cena na fakturze równa się cenie na zamówieniu. Wszystko jest, wszystko jest jasne, proste, udokumentowane. Klient dostaje taką fakturę i ja uważam, że w tym momencie nie ma fizycznej możliwości, żeby klient nie chciał zapłacić. To jest już taki moment, kiedy klient dostał całą pełną usługę, którą u Was zamówił, udokumentowaną, zamówioną, odpowiednie materiały, więc jeśli wszystko jest z Waszej strony dobrze wykonane i Wy się dobrze z tym czujecie, macie prawo oczekiwać, że klient zapłaci. I dlatego mówię o tej fakturze, o tych vatach, tych kwotach na fakturze. Umówmy się, różni są ludzie, niektórzy też będą chcieli Was w jakiś sposób naciągnąć, niektórzy nie będą chcieli Wam zapłacić, albo powiedzą, no to czekam na fakturę, kiedy będzie ta faktura, a Wy już macie tą fakturę gotową i dajecie tą fakturę i wtedy w momencie jest, no, no trudno. Klient, klient y, y, musi zapłacić, bo dostał fakturę imienną, nie ma innej możliwości. Ale jeśli właśnie Wy od początku nie macie umowy, y, to wszystko jest tak robione, y, mówiąc nieładnie, na gębę, y, później nie ma faktury, albo po prostu no, samo życie, prawda? No, nie możecie wystawić faktury, bo na przykład nie prowadzicie działalności. No, y, no takie jest życie. Więc no, wy się sami narażacie swoim zachowaniem na to, że klient, nieuczciwy klient, mówmy sobie to szczerze, będzie miał podstawy do tego, żeby nie chcieć Wam zapłacić za usługę albo y, po prostu okroić cenę tej, tej usługi. I wy, bojąc się konsekwencji, a bo może na przykład on mnie zgłosi do urzędu skarbowego, wy się sami, sami pod sobą kopiecie dołek i na koniec albo po prostu machniecie ręką, albo zgodzicie na to, żeby zapłacił mniej, bo nie macie argumentów w postaci dokumentacji, że wszystko od początku do końca jest zrobione tak, jak się należy. Istnieje oczywiście ryzyko, że nawet jeśli klient, jeśli wykonacie usługę super, Dostanie klient na koniec fakturę, którą będzie miał opłacić i tak nie będzie chciał jej zapłacić. Minusem jest to, że jeśli ta faktura jest, jest wysoka, no to i tak musicie zapłacić z niej podatek. Nieważne, no takie są akurat przepisy, że nieważne, czy wy dostaniecie przelew, czy nie dostaniecie tego przelewu, to i tak jeśli już wystawicie fakturę, to musicie opłacić tą fakturę w Urzędzie Skarbowym, czyli musicie się rozliczyć z V A T u i z podatku dochodowego. No to jest ten minus, niestety. Ale oczywiście z takimi klientami można w dzisiejszych czasach bardzo e, łatwo walczyć. E, nie jest oczywiście to miłe dla, ani dla jednej, ani dla drugiej strony, bo tak jak mówię, no to generuje jakiś zupełnie niepotrzebny stres tam, gdzie go nie powinno być. Powinniście już iść i robić kolejne zlecenia. Musicie się w tym momencie stresować, że coś jest nieopłacone. Ale umówmy się, no takie, to jest życie, takie sytuacje również się zdarzają, ale od tego są firmy, które zajmują się takimi długami. Możecie się zgłosić do takiej firmy jednej, drugiej i najczęściej bardzo szybko klienci płacą za takie faktury. Bardzo rzadko kiedy to idzie gdzieś dalej, bo e, pff, praktycznie nikt nie ma na to czasu ani ochoty, żeby się jakoś szarpać, więc takie sytuacje są dość szybko rozwiązywane. Oczywiście życzę Wam, żeby takie sytuacje zdarzały się jak najrzadziej, ale tak jak mówię, ja zakładam, że jak ktoś rzeczywiście prowadzi działalność, to spotyka się z takimi sytuacjami, w szczególności jak ktoś prowadzi kilka lat działalność, że ktoś nie chciał za coś zapłacić z jakiegoś powodu. Mówię, pal licho, jeśli to jest wasza wina, no bo wtedy, no, no niestety musicie to naprawić i wtedy możecie się spodziewać, że klient wam zapłaci, o ile będzie miał dobry humor, o ile go nie wkurzyliście już tak totalnie, no ale w innych wypadkach, jeśli wszystko zrobicie ok z waszej strony i wszystko będzie formalnie dopięte, ja bym się praktycznie w ogóle nie stresował tym, że nie będzie płatności za usługę, bo ona musi być. To nie tak, że ona może być. Jeśli wszystko jest dobrze zrobione, płatność musi być i da się to wyegzekwować, więc tutaj nie ma stresu. Boicie się dużych faktur? Jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedziałem, ale to może już tak na koniec. Nawet jeśli się umawiacie na jakąś dużą kwotę, pamiętajcie o zaliczce. Nawet jeśli klient nie będzie chciał na koniec czegoś już zapłacić, no to zawsze macie tą zaliczkę, z której na przykład pokryliście koszty dojazdu, koszty materiału, czy tam część robocizny. Więc nawet jeśli klient się uprze i nie będzie chciał Wam zapłacić z jakiegoś powodu, no to nie zapłaci Wam części, a nie całości, więc to też jest jakiś, powiedzmy, sposób, ale tak jak mówię, na swoim, na swoim przykładzie. Dla mnie umowa jest święta. W ogóle jeśli umowa jest, mogę zrobić dowolną ilość ofert, ale jeśli umowa jest niepodpisana przez dwie strony, ja w ogóle nawet nie klepnę terminu.
Podpisanie umowy równa się temu, że możemy się umawiać na, na termin. Tak samo jest z zaliczką. Nie ma zaliczki, w ogóle się nawet nie umawiamy, bo ja na przykład bez zaliczki w ogóle nic nie robię. No chyba że dla jakichś naprawdę super znajomych, dla których na przykład coś robię już dziesiąty raz, no to albo na przykład też są takie zlecenia, które są bardzo drobne, no to, no to rzeczywiście można iść w tą drogą, ale w każdym innym wypadkach to musi być sformalizowane. Nawet jeśli robicie coś dla rodziny, albo czasem można powiedzieć, że w szczególności jak się robi dla rodziny, wszystko musi być dobrze opisane, bo no, pamięć was gubi. Poza tym wy mówicie jedno, ktoś inny to inaczej rozumie, ktoś wam coś mówi, wy to też inaczej rozumiecie. A na kartce jak jest napisane, to jest święte, zawsze można do tej kartki wrócić i zobaczyć tam, co było napisane. Życzę Wam, żeby takich sytuacji było jak najmniej i żebyście ogólnie nie musieli się stresować tam, gdzie ten stres jest niepotrzebny, no ale takie sytuacje się zdarzają. Kto to przeżył, to wie, jaki to może być stres. Jeszcze raz mówię, nikomu tego nie życzę. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Jeśli się podobało, proszę o łapkę w górę. Proszę również o komentarz, jeśli Ciebie spotka taka sytuacja. No i cóż, widzimy się w kolejnej realizacji. Trzymajcie się, cześć!